Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w pierwszym odcinku nowej playlisty sprzęt, gdzie będę Wam prezentował wszelkie gamingowe tutaj sprzęty. Na początku może skupimy się na rzeczach prostszych, czyli na wszelkich gierkach plug and play, które udało mi się nazbierać. Później przejdziemy do konsol, komputerów i innych akcesorii growych. Na pierwszy rzut idzie jedna z konsolek firmy Radica. Jak widzicie, jest to konsola plug and play. Na czym polegają takie konsole plug and play? Na jakiej to zasadzie działa? <clears throat> Są to konsole, które praktycznie można zabrać wszędzie. Jak widzicie, no niestety jest okablowanie <laughs> dość długie, ale o tym za moment. Z racji tego, no, że ten sprzęt jest no, już troszkę leciwy, bo akurat ta konsolka jest z 2004 roku. Została wyprodukowana przez firmę Radica. To jest dość popularna firma tworząca wszelkie jakieś gamingowe właśnie tutaj gadżety, sprzęty. I z czego składa się ten nasz sprzęt, tak? Zacznijmy od samej konsoli właściwej. To jest ta kostka, jak widzicie, troszkę wzorowana jest na konsoli Sega Mega Drive, czyli w Stanach Sega Genesis. Jak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o samą konstrukcję? Jak widzicie, mamy małe pudełko. Te pudełko jest zasilane czterema bateriami AA, czyli duże paluszki, które znajdują się tutaj pod klapką. Ja Wam tutaj jeszcze pokażę tutaj tabliczkę znamionową, jak widzicie, tak to mniej więcej wygląda. Tych konsolek z tej firmy jest dość sporo. U nas można znaleźć spokojnie tutaj ten egzemplarz, który Wam prezentuję, ten model, który Wam prezentuję. I tak, jest to typowo właśnie plug and play, tak jak sama nazwa mówi, czyli podłącz i graj. Nie wymaga to jakichś tam cudów. Wszystko mamy w komplecie, oprócz wspomnianych baterii paluszków, których tutaj, tak jak mówię, pod tą klapką musimy umieścić 4, bądź też, jeśli ktoś ma ochotę, mamy wejście tutaj na zasilacz, tak? Można podłączyć spokojnie jakiś zasilacz uniwersalny, jak widzicie 6 V, także spokojnie można to podłączyć. Jeżeli chodzi o samą konsolę, w konstrukcji ona tutaj za bardzo nie ma jakichś tam przełączników, przycisków, poza jednym, tym power. Gdy włączymy, zapala nam się dioda na czerwono, to znaczy, że konsola działa. Tutaj te dwa przyciski to jest po prostu tylko wyżłobienie w plastiku, to akurat nie służy niczemu poza ozdobną funkcją i taką jakby troszkę, że tak powiem, że ten sprzęt ma być podobny <laughs> właśnie do stacjonarnych konsol właśnie z tamtych czasów, czyli akurat w tym przypadku do Segi Mega Drive.
Ta wersja, jak widzicie, posiada kable. I tak, jeden kabel, ten sygnałowy, który idzie do telewizora, jak widzicie, on jest z filtrem. I ten kabel jest dosyć długi, on około 1,80 m posiada. Mamy dwa kable RCA, czyli musimy posiadać telewizor ze złączem cinch, tak zwanym potocznie, bądź RCA. Chyba że mamy kostkę, przejściówkę dość popularną już tam czy z konsoli PlayStation 1, czy z PlayStation 2, czy tudzież z pierwszego Xboxa, gdzie można sobie te kabelki podłączyć. Oczywiście żółty zawsze jest to kabel odpowiedzialny za wideo, czyli za obraz, biały bądź czerwony jest to zawsze kabel odpowiedzialny za dźwięk, tak? <clears throat> Jak widzicie, tylko dwa kabelki, czyli dźwięk idzie po jednym kanale, nie jest to stereo, tylko mono. Tak jak mówię, akurat mam przejściówkę z Xboxa, zaraz Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Ok, sorki, taki zjazd. I oczywiście możemy sobie podłączyć żółty do żółtego, biały do białego, jeżeli ktoś nie posiada wejścia cinch, a posiada wejście SCART, czyli wejście euro w swoim telewizorze, tak? Tak jak mówię, kabelek jest dość długi, 1,80 m do samej tej mini konsolki i z mini konsolki, co tutaj też jest dość rzadkością akurat, to w tym przypadku mamy samą grę na dwóch graczy, czyli jak widzicie, wychodzą dwa pady, znaczy dwa kabelki i mamy dwa pady, tak? Jeden w kolorze czerwonym, drugi w kolorze takim niebieskim. Jak widzicie, pady też są wzorowane na padach segowskich, tych sześcioprzyciskowych, też właśnie wzornictwo typowo padów na Sega Mega Drive, z tym, że są troszkę mniejsze. Ja akurat nie lubiałem nigdy tych D-padów właśnie na zasadzie tego kółka, tak? Ja zawsze wolałem osobne przyciski, bądź też bez tego koła, tak jak jest to zrobione w przypadku padów do choćby Inesa, tak? Czy tudzież Pegasusa. Jeżeli chodzi o samego pada, jak widzicie, tak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy też na każdym z tych padów tabliczkę znamionową, że oczywiście sprzęt jest z firmy Radica na licencji Segi. I mamy tak, krzyżak kierunkowy, mamy start do włączania gier, mamy menu do powrotu do menu i mamy przyciski tak jak w samej Sedze Mega Drive do obsługi różnych gier, tak? Tutaj w tym przypadku 6. Drugi pad identycznie zbudowany, nie różni się od tego drugiego poza kolorem. No i co my tutaj mamy? Jak widzicie, już żeście się zorientowali, bo na padzie mamy napis Street Fighter 2, ale sama konsolka, sama akurat ta wersja tej konsoli Plug and Play zawiera dwie gry. Różnie bywa z tymi konsolkami, bo są konsolki, które zawierają jakiś tam większy pak gier, ale w tej chwili w tym filmiku mamy właśnie ten model ze Street Fighterem. I tutaj oprócz Street Fightera posiadamy jeszcze Ghouls 'n Ghosts, czyli też dość kultową grę. Oczywiście i Street Fighter, i wspomniany Ghouls 'n Ghosts jest z wersji, że tak powiem, na Sega Mega Drive.
I już zaraz Wam pokażę, jak się to prezentuje. Także chwilowe cięcie. No i wracam do Was po cięciu. Tak wygląda mniej więcej menu, gdzie możecie znaleźć, tak jak mówiłem wcześniej, dwie gry. Jedna Street Fighter 2 w wersji Special Champion Edition i Ghouls 'n Ghosts. Zacznijmy może od Street Fightera. Włączmy sam tytuł. Jak widzicie, mamy logo Segi. Tak jak mówię, konsolka jest tutaj na licencji Segi, więc tak jak mówię, porty tych gier są stricte segowskie. No i co my tutaj mamy? Ja może ciutkę zwiększę głośność. Dobra, jak widzicie, same ekran tytułowy Street Fighter 2 Special Champion Edition. Naciskamy start i jak widzicie, tutaj mamy do wyboru Champion, Hyper i opcje. Jeżeli chodzi o opcje, konsolka nie ma jakichś tam mega, że tak powiem, rozbudowanych opcji. Możemy sobie po prostu zwiększyć lub zmniejszyć poziom trudności. Mamy tutaj możliwość wyłączenia limitu czasu. Mamy możliwość przemapowania naszego kontrolera, jak dokładnie nam się tutaj będzie grało, i mamy testy tutaj, jeżeli chodzi o muzykę i o efekty. Także to jest tyle, jeśli chodzi o samo menu. Dobra. <clears throat> Przejdźmy do samej gry tak na szybko. Ok. Jak widzicie, w samym tym pierwszym menu mamy tutaj albo zwykły Game Start, czyli po prostu przechodzimy sobie po kolei na zasadzie arcade drabinki. Mamy tutaj Versus Battle, czyli możemy grać na dwóch graczy. Oj kurczę, jeszcze mi się tutaj włącza, widzę demko. No i mamy grupową bitwę, że tak to tutaj nazwę, ale przejdźmy do drabinki trybu arcade. Jak widzicie, z tej wersji Street Fightera mamy zawodników, że tak powiem, standardowych, jacy byli na innych portach, jeśli chodzi o tą wersję Street Fightera. Nie wiem, weźmy sobie tam jakiegoś zawodnika, ja zawsze lubiłem grać Kenem. Ok, i lecimy tutaj na pierwszą walkę do Japonii. No i ok. No i spróbujmy go pokonać. Zagrajmy taką po prostu jeden taki meczyk. No widzę, że Honda na razie mnie tutaj pałuje. No i dostałem w dupkę. <clears throat> Jak widzicie, ta synteza mowy z Segi Mega Drive, rewelka. Dobra, teraz się już postarajmy.
Wbrew pozorom tutaj na tym D-padzie wszelkie półkola wchodzą ok. Także nie ma źle tutaj z jakimś, że tak powiem, niedokładnym sterowaniem. Tak jak nie lubię tych D-padów na zasadzie kółka, to tutaj sprawdza się to całkiem, całkiem spoko. Dobra, lecimy dalej. No, Edmund Honda. Jak widzicie, troszkę toporne, no ale no niestety taka była wersja segowska. No i poradziliśmy sobie z Edmundem i oczywiście tam gdzieś dalej będziemy tutaj starać się na zasadzie drabinki, na zasadzie tutaj tej mapki przechodzić kolejnych innych przeciwników. Jak widzicie, mamy identycznie jak z portów ze zwykłych stacjonarnych konsol, też mamy tutaj wszystko, że tak powiem, wprowadzone. No ale przejdźmy sobie do samego menu i zajmijmy się drugą grą. <clears throat> Teraz przyjrzymy się, jak wygląda Ghouls 'n Ghosts. Tutaj oczywiście też można grać na dwóch graczy, z tym, że gramy nie na dwóch osobnych padach, to jest akurat trochę dziwnie zrobione, chyba że da się to w opcjach tutaj przełączyć, zaraz sprawdzimy. Z tego, co ja tutaj grałem, gra na dwóch graczy wygląda tak, że jak jeden skończy, to po prostu na tym samym padzie podaje pada drugiemu i drugi zaczyna. Jak widzicie. Zobaczmy w opcjach, może tutaj da się... Aha, można zmienić tylko tutaj side, tak, czyli stronę. Dobra. Jak widzicie, <laughs> poziom Practice in Professional w przypadku gier z tej serii, te gry są naprawdę bardzo trudne, więc na Practice naprawdę ludzie sobie nie dają rady. A co dopiero na poziomie Professional. Dla mnie Ghouls 'n Ghosts i tak samo jak Ghost Goblin są to gry bardzo kultowe. Jedne z takich naprawdę, do których powracam z nostalgią. Jeżeli chodzi o samo Ghouls 'n Ghosts, to jak widzicie, mamy na jednym przycisku mamy, że tak powiem, atak, na drugim mamy podskok. Jak nas dotknie jakiś ziomek, to jak widzicie, lądujemy w majtach. <laughs> Tracimy naszą zbroję. Dobra, i zaczynamy grać.
Ten port całkiem fajnie, naprawdę całkiem fajnie wychodzi na tą konsolę Plug and Play. Jeżeli ktoś chce pograć coś hardkorowego, polecam. Tutaj magiczne skrzynie, postarajmy się, żeby nas nie dopadła, bo złośliwy mag może nas zamienić w staruszka, tudzież w kaczkę. Postaram się później Wam to pokazać. Oczywiście nasz Artur może strzelać też do góry. Ła! Niestety zamiast na bok skoczyłem w miejscu do góry. <laughs> No to zaczynamy. Oczywiście różne bronie tutaj w tej grze też posiadamy. Postaram się Wam pokazać tam gdzieś dalej, jak dojdę. Gra jest dość mocno skillowym tytułem. A wracając tutaj jeszcze do ceny samej konsolki Plug and Play, można ją dopaść naprawdę w cenach różnych. W tej chwili na portalach typu Allegro, typu OLX można ją dopaść od 20 tam powiedzmy do 50 zł, plus minus, to są takie średnie widełki. Więc nie jest całkiem źle, jeśli chodzi o taką gierkę Plug and Play. Tutaj widzicie, mamy zmianę broni. Wziąłem sobie coś, co wygląda na tej zasadzie. Niebieski ogień. Ale raczej nie lubiałem nigdy tej broni. Po prostu wziąłem, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Dobra, tutaj mamy niestety sępy. Sępy, orły, jak zwał, tak zwał. Będziemy mieli trochę problem z tą bronią. Jeżeli byśmy mieli te włócznie, moglibyśmy spokojnie do góry strzelać, a tak to niestety widzicie, jak to wygląda. Okej. Także pokrótce może tutaj będę już kończył. Tak to mniej więcej wygląda, widzicie. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w innych tego typu filmikach związanych właśnie ze sprzętem. Na pewno bardzo duża ilość tych sprzętów będą to sprzęty retro. Także do zobaczenia i do usłyszenia. Na razie, trzymajcie się, hej!